Siemanko, Michał z tej strony. Słuchajcie, auto dojechało nareszcie. E, chcieliśmy Wam przesłać aktualizację, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. E, auto stało, przyjechaliśmy nim miesiąc temu. E, no i do tej pory stało w garażu. E, no i chcieliśmy Wam przedstawić, jaki jest plan. Opowiedzieć o tym, jak, co, jakie informacje już mamy, jakich jeszcze nie mamy. E, i pokazać Wam, jak wygląda w tej chwili, co odkryliśmy i czego jeszcze nie odkryliśmy. Także zapraszam do środka. Zobaczcie, pierwsza rzecz. O, pytong zniszczył lakier. <laughs> Idealnie, zobacz. Pytong, coś ty narobił. <laughs>
Zepsułem, sorry. Tak się zdarzyło.
No właśnie. Także tak to tutaj wyglądało. E, niestety pytong zepsuł mi lakier, ale mówi, że zapłaci za połowę lakierki. Także o tyle dobrze. Więc tak, mamy trzy takie same felgi. Eee, znaczy felgi, felgi tak naprawdę jed, jedna jest zupełnie inna, jest z polifta. Trzy mamy z przedlifta, czyli tak jak powinno być. Jedna, e, jedna jest niewłaściwa, więc e, pokażę tą felgę może. <clears throat> Po czym to poznaliśmy? Szerokość jest chyba inna i tu wentyl jest na zewnątrz. Także jeżeli macie jakąś taką felgę albo wiecie kto ma, to z chęcią ją odkupimy, e, żeby był komplet. Oczywiście samochód...
Nie taką, nie taką felgę, tylko taką jak są pozostałe, czyli z wentylem pod kapslem.
A. Zgadza się. O, no tak, rzeczywiście to warto pokazać.
Eee, tutaj właściwa dla, właściwa dla przedlifta jest z wentylem po, pod kapslem.
Tak. Andrew już jest? Andrew jesteś? To dawaj, pobejrzymy trochę. Ja nie wiem, jak to będzie wyglądać, jak to będę siedział.
Siema Andrzejku.
Hejka, hejka. Dzisiaj jestem w roli kogo?
Interwiewera.
Zatem Michał, A K A bagged A M G, powiedz nam, e, jaka jest historia w ogóle tego, że znalazłeś ten samochód, jak go kupiłeś, jak w ogóle ta cała zabawna akcja wyszła?
No, to rzeczywiście jest ciekawe, <laughs> e, bo tu już kilka legend wyrosło, także e, dodałem post na grupie w ogóle niezwiązanej z motoryzacją, e, Zero Waste, e, o motoryzacji. E, no i pewna pani dodała komentarz, że mają taką i taką Alpinę. E, zapytałem, czy ma jakieś zdjęcia, powiedziała, że mi prześle, także e, szybko skasowałem post. E, zacząłem z tą panią bezpośrednio pisać, no i udało się w ten sposób. Po dwóch tygodniach byłem pod Warszawą. No i tak, dotarłem do tego samochodu.
A powiedz, jak to się stało, że... Bo słyszałem takie pogłoski, że dotarłeś, tudzież nie dotarłeś do poprzedniego właściciela, czy coś się udało, bo było w pewnym momencie mega duża wrzawa w internecie, szukanie, czy coś z tego w ogóle wyszło, czy którakolwiek z tych historii okazała się Yy, prawdziwa, czy, czy udało się dotrzeć?
Tak. Po pierwsze, e, był kupiony w dziewięćdziesiątym ósmym roku w Polsce i w Polsce był pierwszy właściciel. Produkcja dziewięćdziesiąty szósty, czyli przez dwa lata, tak naprawdę nie wiadomo, co się z nim działo, ale nie był nigdzie zarejestrowany. E, musiał być zakupiony w tamtych latach najprawdopodobniej za gotówkę. E, od nowości było jedynie dwóch właścicieli. E, ostatnim właścicielem była osoba, która nam sprzedała od dwa tysiące dziewiątego roku. E, czyli od dwa tysiące dziewiątego roku do, no, do, zeszłe-, do zeszłego miesiąca był jeden właściciel. E, no i teraz ja jestem trzecim właści-, trzecim właścicielem od nowości, tak? I co wiemy? O ostatnim właścicielu wiemy sporo i też nam przekazał dużo informacji. Jednak samochód jeździł tylko dwa lata. E, w dwa tysiące dziewiątym roku go zakupił, do dwa tysiące jedenastego roku jeździł. Em, dlaczego tak się stało, że ten samochód wyglądał w ten sposób? Też dużo osób się pyta. E, robota, no to ta super robota blacharska, jak tutaj widać. E, ten ostatni właściciel kupił już ten samochód w takim stanie. E, czyli ta robota musiała robi-, być zrobiona przez pierwszego właściciela.
Ale kupił go w stanie takim, że była już ta szpachla i było to ukryte, okej, tylko wiadomo, no, no, no.
Tak, tylko że to lepiej wyglądało, wiesz. Dokładnie.
Ona już zaczy-, zaczynała pękać, ale, ale wyglądało to jeszcze w miarę, w miarę dało się na to patrzeć.
Dało się jeździć.
Tak, tak. Do kościoła można było pojechać bez wstydu. <laughs> I wiesz, i e, gościu miał problem tak naprawdę z tą jedną felgą, która jest z przodu.
Mhm.
E, I postanowił ją naprawić, bo tam przecie-, e, powietrze e, przypuszczało. No i trafiła do ogrodu. E, no i wtedy tak na dobrą sprawę nie wiem dokładnie, co się stało, ale zdarzyła się jakaś historia, tragedia rodzinna. E, no i od tego czasu e, samochód stał do zeszłego miesiąca w tym miejscu, gdzie go znaleźliśmy. Tak? E, właściciel chciał zrobić renowację tego samochodu, ale jak gdyby nie mógł się to, za to zabrać. E, no i tak samochód wpadł w nasze ręce. E, e, co wiemy, co wiemy o pierwszym właścicielu? E, wiesz co? Tyle jest informacji, tyle mamy kontaktów, tyle ludzi się do nas odezwało, że naprawdę ciężko jest to wszystko powiązać. E, jest wiele wątków takich, które, których e, e, niektóre się łączą, niektóre się nie łączą, ale jest, wiesz, wiele fałszywych tropów. Wiesz, czyli na przykład e, takie, że dwa lata temu pod Warszawą, tylko z drugiej strony Warszawy, była do sprzedania taka sama, może nie taka sama, ale praktycznie taka sama czarna Alpina i dużo osób ją myli.
Mhm.
E, gościu próbował sprzedać najpierw ją całą, później na części i tak naprawdę nie wiadomo, co się z nią stało. I mamy dużo osób spod Warszawy, który, którzy mówią o tamtym samochodzie.
Okej.
Skąd wiemy, że, to jest, że mówią o tamtym samochodzie? E, mm, historie jak gdyby się nam nie łączą, bo samochód stał ten od dwa tysiące jedenastego roku, e, więc nie było możliwości, żeby on jeździł po warsztatach, nie?
Mhm. A dużo osób mówi, że gdzieś się pewnie tamten egzemplarz przewijał i...
E, tak, mówili na przykład mechanicy, że mieli ten drugi egzemplarz, e, że, że naprawiali go i tak dalej, i tak dalej. E, no ale to się nie łączy z tym, z tą historią tego samochodu.
I rzeczywiście dotarliśmy do tych ogłoszeń, są normalnie na Allegro. Jak się wpisze w archiwum Allegro Alpina B dwanaście, to można sprzed dwóch lat zobaczyć ogłoszenia. Eee, I gościu tak, próbował najpierw sprzedać on tam za sto tysięcy, później za sześćdziesiąt, później same części można było dostać, czyli koła, eee, silnik. Co się z tym stało? Nie wiem. Myślę, że ktoś to kupił w całości i pewnie gdzieś tam, wiesz, stoi w krzakach. Drugie pytanie, czy tam w ogóle były dokumenty, nie? U nas jest to tyle fajnie, że dokumentowo się wszystko zgadza.
No właśnie.
Mamy, e, mamy dokumenty do tego samochodu, więc
A powiedz mi, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą historię właśnie z gazetą, z tym samochodem w gazecie? Czy to było już w rękach, czy samochód był w rękach drugiego właściciela? Czy to był jeszcze ten pierwszy, gdzie ta historia nie jest pewna, wiadoma, czy jak to wygląda?
wiesz co, tu jest dużo informacji, które raczej jest, jest prawdziwych. Czyli auto e, od dwutysięcznego któregoś do dziewiątego przez kilka lat stało w autokomisie. Tutaj mamy taką naklejkę e, na tamie. To jest, o, zobaczcie, tutaj jest. O, o tu. E, to <laughs> wiesz, w tamtych czasach to było auto, nie?
Tetetka chyba.
Nie to co teraz.
No.
E, I tak, e, Alpina stała e, na tamie. E, to był taki autohandel w Szczecinie albo pod Szczecinem e, przez wiele lat. I teraz tak, historii dlaczego ona tam stała jest bardzo dużo. E, ponoć właściciel siedział w więzieniu e, i teraz ta gazeta, Tuning z dwa tysiące pierwszego roku, e, mamy też takie informacje, że trafiła pod nieobecność właściciela, czyli e, ktoś miał znajomego w gazecie, wiedzieli, że fajne auto stoi, przyjechali, wiesz, nakręcili, e, nakręcili zdjęcia, no i tak to wyszło.
A to powiedz mi, bo ja nie pamiętam dokładnie, jakie były tam ujęcia. Tam nie było ujęć z, ze środka, czy...
Tak, dokładnie. Auto właśnie w dwa tysiące pierwszym roku, wszystko wygląda na to, że było w bardzo dobrej kondycji, jeszcze, jeszcze było w bardzo do-, dobrej kondycji, czyli
Nie zapominajmy, że to było dwadzieścia lat temu.
tak, <laughs> no dwa tysiące pierwszy rok, tak jak mówisz, to było dwadzieścia lat temu.
<laughs>
Eee, skąd wiemy, że to jest ten egzemplarz? Wiemy po znakach szczególnych, a także po winie, który był w gazecie.
A tak, rzeczywiście tam było wtedy zdjęcie też tabliczki, no.
Eee, dokładnie. No jak kupowałem, e, wiesz, samochód, siedzę z tym panem, który mi sprzedaje i mówi na koniec mi tak. Dobra, podpili, po, wszystko jest załatwione, ale tu mam dla pana coś takiego, nie wiem, czy, czy pan chciał to zobaczyć, nie? Ja mówię, ale co, niech pan pokaże, nie? Chłop wyjmuje gazetę, otwiera, ja ciary, wiesz, włosy mi stają dęba, mówię, ty, nie, zaraz będzie coś grubego, nie? Pan otwiera, patrzy, patrzę, a tam, wiesz, dokładnie ten egzemplarz. Także historia jest gruba, że wiesz, że w dwa tysiące pierwszym roku, e, myślę, że w ogóle to w tamtych latach to jedyna musiała być kupiona, no bo to jest niemożliwe, wiesz, żeby ktoś miał tyle pieniędzy.
Mega.
E, poza tym, wiesz, zostało wyprodukowane ponad dwieście sztuk tego samochodu, tak? dwieście dwie sztuki, tak?
No tak.
Pytong.
No dwieście dwa, z tego pięćdziesiąt dziewięć longów.
Dokładnie. Więc wiesz, no małe prawdopodobieństwo, że w tamtych czasach ktoś za gotówę kupił, e, kupił to auto.
No, umówmy się, no.
No dokładnie, więc, yy, więc tym, tym bardziej, że nie można było tego samochodu kupić w Polsce, nie? Czyli wiesz, ktoś musiał pojechać do Niemiec, wyłożyć ten, bo gdyby był kupiony w Polsce, to jeszcze mógł być leasing, bo to były początki...
Może dlatego ona tyle czasu stała przez te dwa lata, bo ktoś na przykład pierwszy się troszeczkę przeliczył, była już ściągnięta tutaj, wiesz, bo
Aha. Mhm.
Czy ściągnięta tutaj nie była, bo nie było salonu jeszcze.
produkcja...
Dokładnie.
Nie było salonu w ogóle w Polsce.
Ja, no to... Ale może ktoś zamówił, albo już kupił, już coś gdzieś stała na stoku i dopiero...
Wiesz co, no moim zdaniem nie mogłeś zamówić tak Mercedesa, wiesz, tak Pershing w dziewięćdziesiątym ósmym roku brał S E na leasing, nam mówią, tak, że to było sam, to, to auto, później ta S A z, zniknęła, nie? To był dziewięćdziesiąty ósmy W dwieście dwadzieścia i ponoć to auto było na leasing, czyli w dziewięćdziesiątym ósmym, czyli tak samo jak to auto, ee, były już leasingi w Polsce, tak, z tych informacji, które mam. Czyli, ale problem jest taki, że tego samochodu nie mogłeś kupić w Polsce, tak?
Okej.
Czyli ktoś musiał pojechać za granicę, kupić ten samochód za gotówę, a nie na leasing, przywieźć go tutaj i go tu dopiero zarejestrować.
No tak.
E, czy jeszcze pytanie, wiesz, co przez dwa lata się działo z tym autem? Bo skoro rok produkcji dziewięćdziesiąty szósty, a rejestracja pierwsza w ogóle w dziewięćdziesiątym ósmym, czyli dwa lata, wiesz, albo było takie drogie, że nikogo nie było na to stać, ale może być też tak, że po prostu był jakimś demokarem na przykład, nie? To też jest
Właśnie, no.
Bardzo możliwe.
pytanie.
No teraz ostatnio czytałem historię, że e, Toyota F J Cruiser dziewięcioletnia została zarejestrowana jako nowa w tym, w tym roku w, w tym, e, w Stanach.
<laughs> Co ty mówisz? Ale u nas w kraju? W Stanach?
Nie, w Stanach, w Stanach. Norma-, normalnie dziewięć lat to stało w salonie.
Ja dziękuję. No właśnie, więc takie historie się zdarzają, tym bardziej, że wiesz.
A co
Eee, no, tak jak obliczyłem na dzisiejszą kasę, to kosztuje, to by kosztowało wtedy dwieście dwadzieścia tysięcy marek, to na dzisiejszą kasę to jest trzy bańki, nie?
Mhm.
To teraz sobie wyobraź, że tak, te trzy bańki w dzisiejszych czasach to kupisz, nie wiem co kupisz, pytong, ty się znasz na cenach.
No właśnie.
Co możesz kupić?
Za trzy, za trzy bańki?
No.
Rollsa takiego całkiem, całkiem ciekawego?
No to tak, no to co? Mm. W Trójmieście może nie ma za dużo Rollsów, ale zobacz.
E, tam jest.
Tak? <laughs>
<laughs> osiemset metrów stąd.
No dobra, ale wiesz, bierzesz leasing, e, tam nie wiem, płacisz trzydzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy raty, czy nie wiem ile, e, i wiesz, i kupujesz, i możesz, jesteś w stanie, nie?
Tak.
Ale w tamtych latach, w tamtych latach to było to zupełnie inaczej, nie? Ja obliczyłem, że mogłeś kupić za tą, za te dwieście tysięcy, dwieście dwadzieścia tysięcy marek, e, około dziesięciu mieszkań sześćdziesięciometrowych, nie? To tak weź sobie policz, na przykład, nie wiem, w Gdyni mieszkanie sześćdziesięciometrowe kosztuje e, gdzieś sześćset siedemset tysięcy, razy dziesięć, no to masz sześć baniek, a nie trzy, nie?
Ale w żadnym nie masz tyle komfortu, co tutaj. <laughs> I teraz zbliżenie na wnętrze.
<laughs> Też bym wolał to, tak.
No dobra, to jakby kończąc tą historię, rozumiem to tak, że zdjęcia zostały zrobione do tego magazynu podczas nieobecności właściciela, bo rzekomo siedział w więzieniu, kiedy to auto było w tym komisie, tak?
Tak, no to to wygląda.
Że...
Czyli, bo tam były zdjęcia jakby wnętrza, były zdjęcia tej tabliczki, to pamiętam, w sensie winu, więc e, po prostu wzięli sobie kluczyki stamtąd, tak, i tak jak zwykłe auto komisowe wjechali i porobili zdjęcia, okej.
Mhm. Chyba tak. Wiesz co, jeszcze nie byłem, nie byłem na tym, w tym miejscu.
A w ogóle istnieje dalej ten komis?
Ponoć tak, więc właśnie.
Istnieje, istnieje, bo sprawdzałem stronę internetową nawet.
O.
Mm, I mają też takiego złomka na stronie internetowej.
Dokładnie, więc... Tak? I zamierzam się tam wybrać, także, także to będzie ciekawe. Ponoć część zdjęć e, od zakupu auta do dwa tysiące dziewiątego roku.
Może pojedziesz tam tym?
E, w tamtych latach auto stało w autokomisie i mamy kilka potwierdzonych informacji, że pracowały tam osoby, które w tym autohandlu pracowały osoby, które e, sprzedawały auta i między innymi pamiętają, że to auto było. Jedną mamy fajną potwierdzoną historię, e, że e, jeden kolega podnosił samochód na lewarku, a na glebie były kamienie wysypane, jak w tamtych latach, wiesz, w autohandlach.
Jak w większości, tak, autohandli.
Tak, dokładnie. I mu się ześlizgnął lewarek i rozwalił próg. Także to w ogóle tutaj można zobaczyć.
Jest nadal ten ślad.
I on to sam napisał, dopiero później to, jak wiesz, doszliśmy do tego, e, że tak to się stało. E, więc to jest akurat potwierdzona historia.
No dobra, a powiedz, yy, czy jesteś w stanie yy, opowiedzieć coś nam, czy doszedłeś do tego, skąd są te bardzo dziwne uszkodzenia, skąd tyle szpachli, co tam się stało, że jakby jest to w stanie jakim jest i, i w takich miejscach?
Wiesz, zobacz tu z bliska, nie?
Zniżka była w Intercarsie na pachle.
Chyba tak. Zobacz. Ta blacha tak naprawdę jest, wiesz, z zewnątrz, yy, co...
Ona jest skorodowana, ale ona te,
ale nie widać, żeby była...
Ona nigdzie nie jest na wylot, nie?
tylko po...
Dokładnie, żeby jakoś, nie wiem, walona była albo nie wiadomo co.
Wszystko wygląda na w miarę proste.
I jeszcze wiesz, no nie jesteśmy gotowi na to, żeby zerwać wszystko. Zobacz, na dachu to samo. No kto na dachu wali tyle szpachli, nie? No, na prosty dach.
Tym bardziej na prosty dach.
Zobacz tu. Tu jest to samo. Po tym założę się, że jak to zedrzemy, wiesz, to będzie to samo. Zobacz tu. Wszędzie jest pół centymetra szpachli na całym aucie. Weź to szlifuj, nie?
Tak.
Wiesz, Pytong wie, ostatnio szlifował swój samochód, nie? <laughs>
O.
Więc mamy tak, wiesz, kilka podejrzeń, co to mogło być. No najprostsze, jakie przychodzi, no to to, że po prostu samochód był, ee, po prostu pieniądze wy-, wyłudzali, nie? Czyli był walony. Eee, nie widać, wiesz, jakichś strasznych uszkodzeń, nie wiemy jeszcze dokładnie, ale tak, podłoga jest prosta, podłużnicze są proste, bagażnik nie jest powginany, więc jak gdyby elementy konstrukcyjne są ok, tak? Drzwi zamykają się, wiesz. Bo <laughs> poza tym, że śmierdzi trupem. <laughs> To wiesz. Eee, no ale zobacz, zobacz to. Zobacz. Masz cztery milimetry, nie?
No to jest jak, ale to jest jak forma równa, nie?
No.
To jest po prostu równa jak forma.
cztery milimetry. I teraz patrz, nie? Zobacz.
Szpachlowanie natryskowe.
Wyobraź sobie. Tak. Tu, cyk, nie? Wiesz, no kurwa po co?
Po co to jest? Wiesz, ciężko powiedzieć. Tak naprawdę, jak wiesz, jak zbierzemy wszystko, o, o, podkrywamy to wszystko, tak naprawdę zobaczymy, co tam było uszkodzone, co było wymiane, bo na dzień dzisiejszy jest ciężko powiedzieć. Bo tyle jest dobrze, że tak, podłoga jest prosta, e, podłużnice są proste, podłoga w bagaju i tyle, nie?
No najważniejsze ta konstrukcja, nie?
No to sobie na ścianie powieszę. <laughs>
W antyramie.
Tak.
Jesteś w stanie uchylić jakiegoś rąbka tajemnicy, co dalej z tym projektem, co w pierwszej kolejności, jaka w ogóle jest koncepcja i na kiedy, dajesz sobie jakiś deadline?
Mhm. E, tak, Pytong, kiedy wyjeżdżamy z Łomkiem?
Na Ultrace.
Na Ultrace. Ultrace dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, przepraszam, <laughs> dwa jeden się zdążyłem.
dwadzieścia dwa. <laughs> dwadzieścia dwa. No dwadzieścia jeden już się zużyłem.
To już może troszeczkę brakować czasu.
E, dokładnie.
Nie no, tam miesiąc. Co to dla nas?
I teraz tak, co robimy? Co robimy, a więc tak. W pierwszej kolejności chcemy odpalić auto. Dla mnie to jest najważniejsze, żeby wiesz, auto jeździło, doprawa-, doprowadzamy mechanicznie, względnie, żeby jeździło, żeby nie było żadnych problemów. Eee, no czyli co?
Historia pokazuje, że lubisz jeździć na eventy na kołach, także...
Tak. Czyli e, pierwsze co, odpalamy silnik, e, następnie sprawdzamy zawieszenie, e, no i później dajemy go, do, wiesz, do blacharki, żeby zrobić, ale myślę, że to jest tyle miesięczne, obliczyliśmy, że minimum to jest sześć miesięcy, wiesz, blacharz, lakiernik, e, elementy, o tyle dobrze, że wiesz, większość tego jest dostępne bez problemu, nie? Czyli wiesz,
No to jest zwykłe trzy osiem w longu z zewnątrz, więc,
No właśnie, nie?
dokładnie, auto jest
Więc...
więc jest o tyle prosto.
kompletne, wiesz, wnętrze, wnętrzu wszystko mamy, co prawda jest może troszkę do doczyszczenia.
Tak.
<laughs>
<laughs> Czekajcie, czekajcie, troszkę.
Tak, tak, tak.
Tak, pokażemy może to troszkę do doczyszczenia. To, to jest właśnie to troszkę.
A to A P C-kiem się popryska, będzie git.
O, tu widzicie, ładnie biała podsufiteczka z nalotem.
No ale zobacz, fotel, weź, weź pokaż fotel. Wcale nie jest jakiś zajechany, to po prostu jest...
Nie no, fotel nie jest zajechany, on jest po prostu brudny.
Dokładnie.
Ewentualnie no skóra popękała od starości, od słońca. On stał na dworze.
Wiesz, trzeba się cieszyć, że nie czuć przez obiektyw tego smrodu, <laughs> który się z tego wydobywa.
Tak, no jakbyście mieli to poczuć, to nie, naprawdę nie polecam.
Skąd ten smród? My już wiemy. Z uszczelki, która tu przeciekała, wszystko leciało do środka. Auto było zamknięte szczelnie, nie wiem czy szczelnie, ale szyby nie były uchylone.
Przez te wszystkie lata. O, fuck.
No i to się stało, nie? Co się stało? Czyli po prostu w środku się kisiło, jest dużo pleśni, więc no tak to, tak to wyszło.
Się kisiło.
I co dalej? A więc tak, ja bym chciał jeszcze przed tym, jak go damy do blacharza, zrobić zawieszenia, spasować koła. Koło już mam zamówione, japońskie koło, myślę, że będzie pasowało. E, zależy nam na tym, żeby to nie było zwykłe trzydzieści sześć jak każde inne.
trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem.
Za dużo twojego trzydzieści sześć ostatnio.
Tak. <laughs> Za dużo się twojego naglądałem chyba ostatnio, rzeczywiście. E trzydzieści osiem, e, no i chcemy to zrobić po swojemu, tak? E, o tyle to jest to trudne, że no już w E trzydzieści osiem to chyba wszystko było.
Z jednej strony odnowimy to auto, z drugiej strony je zniszczymy. No, zrobimy to w swoim stylu, tak jak lubimy. Czyli będzie...
Jeden powie, zni powie zniszczy, drugi powie naprawi, prawda?
Jest, my to naprawiamy i robimy to po swojemu, tak? Czyli będzie bardzo szeroko, nisko, air ride. I chciałbym, żebyśmy do końca roku mieli tak, samochód odpalony, mechanicznie wyciągnięty na tyle, żeby mógł jeździć. Eee, koła, ranty, wszystko, żeby już było, wiesz, spasowane, air ride, powietrze, wyciągamy, eee, wsadzamy poduchy i już jak będzie jechał do blacharza, żeby z powrotem wrócić po prostu z tym seryjnym zawieszeniem, które jest, nie? Eee, I tak, na przyszły rok e, w lipcu chcemy wyjechać na Ultrace. E, no i taki jest plan, nie?
Dobra, jak słyszeliście, plan na Alpinę jakiś jest. Eee, może, może wyjedziemy za rok. Może nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Eee, Michał powiedział wam trochę o historii, o tym, co już wiemy na, te, na temat tego samochodu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Dobra, jak słyszeliście od Michała, już coś o, o Alpinie wiemy, jakiś plan na nią jest. Eee, może za rok to uda nam się wyjechać, no miejmy nadzieję, że, że na Ultrace, tak jak planujemy. Eee, no i co, mam nadzieję, że wam się podobał ten mały update. W następnych odcinkach opowiemy wam i pokażemy przede wszystkim już więcej z, z odnowy tego samochodu. W końcu się za to, e, za to zabierzemy. E, więc dajcie łapę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.